Kończymy kolejną, trzecią już edycję Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenek Eleni Po słonecznej stronie życia. Tym razem z uwagi na ograniczenia pandemiczne rywalizacja konkursowa niestety musiała zostać przeniesiona do cyberprzestrzeni. Niemniej z informacji uzyskanych od jurorów wiem, że poziom artystyczny w każdej edycji jest coraz większy i to bardzo mnie cieszy. Ubolewam, że nie mogliśmy się spotkać w Bielawie na deskach Teatru Robotniczego, natomiast wierzę mocno, że w przyszłym roku przyjedziecie już do Bielawy, będziemy mogli wspólnie cieszyć się grecką muzyką i świętować w Bielawie twórczość Eleni. Do zobaczenia.
Kochani, przedstawię wyniki trzeciego Festiwalu Piosenek Eleni Po słonecznej stronie życia, który w tym roku ponownie z powodu pandemii odbył się w formule online. Do tegorocznego festiwalu zgłosiło się bardzo dużo uczestniczek i uczestników, bo aż dziewięćdziesiąt pięć. To miłe. Bardzo Wam za to dziękuję. Jury w składzie przewodnicząca Eleni Dzoka, Joanna Chorodko, Artur Orzech i Jarosław Wasik po przesłuchaniu wszystkich utworów z konkursu głównego przyznało: w kategorii wiekowej do lat jedenastu wyróżnienia otrzymali Filip Robak z Karsowa, Ariena Wiktorska z Bielawy, Gabriela Bartnik z Lubonia, Matylda Oluwole z Bielawy, Michał Kowalczyk z Chojnowa oraz Marta Wojtala z Rybnika. Miejsce trzecie zdobyła Emilia Masło z Woli Rzędzińskiej za piosenkę Ballado Hej.
Ballado hej, ballado niepokorna, wyśpiewać chcesz, co tylko w duszy gra.
Miejsce drugie Adam Dziędzioł z Kędzierzyna Koźle za wykonanie piosenki Talent w rękach.
Kto w rękach talent ma, ten sobie radę da.
Miejsce pierwsze otrzymuje Marcelina Obara z Tarnobrzega za wykonanie piosenki Nie można żyć bez światła.
Nie można żyć bez światła, ono daje moc. Niewyczerpaną siłę, co pozwala trwać.
W kategorii wiekowej dwanaście trzynaście lat wyróżnienia otrzymali Lena Torbińska z Wołomina i Martyna Kwaśnik z Radwanic. Miejsce trzecie otrzymuje Dominik Komander z Bielawy za piosenkę Świat jest taki jak my.
Żyjemy tylko raz, kochajmy bardziej ludzi, kochajmy bardziej świat.
Miejsce drugie otrzymuje Nicole Kosior ze Świdnika za piosenkę Miłość jak wino.
Miłość jak wino uderza do głów, niesie nam życie bez troski, bez wad. Wchodzi do serca jak noc po złym dniu.
Miejsce pierwsze otrzymuje Miriam Elbin z Dzielnicy za piosenkę Postaw na mnie, a zatrzymam deszcz.
Za szybami deszcz moczy ptakom puch. W kącie szczerzy się przemoczony but.
W kategorii wiekowej czternaście piętnaście lat wyróżnienie otrzymali Natalia Piekielny z Kędzierzyna Koźla i Wiktoria Eliaszewicz z Bolesławca. Miejsce trzecie otrzymuje Milena Konieczna z Nowogródźca za piosenkę Gdy przyjdzie jesień.
Kochajmy, co się da w kolejnej jesieni.
Miejsce drugie otrzymuje Wiktoria Lach z Rydułtów za piosenkę Nie można żyć bez światła.
Aż nagle pęka cały świat. Zbyt krótka była życia nić.
Miejsce pierwsze wyśpiewała Jagoda Wypych z Kłobucka, która wykonała piosenkę Świat jest taki jak my.
Świat jest taki jak my, pełen plusów, minusów, pełen słońca i mgły, czarnej kawy i fusów.
W kategorii wiekowej szesnaście siedemnaście lat wyróżniono Gabrielę Tomakę z Trzebowniska i Julię Imielską z Karłowic Wielkich. Miejsce trzecie otrzymuje Milena Zelwis z Dzierżoniowa za piosenkę Tylko w Twoich dłoniach.
Tylko w twoich dłoniach jestem jak melodia, tylko w twoich rękach jestem jak piosenka.
Miejsce drugie otrzymuje Dominika Piekielny z Kędzierzyna-Koźla za piosenkę Nic miłości nie pokona.
Nic miłości nie pokona, trwajmy tylko dla niej, choć nadziei rwie się nić.
Miejsce pierwsze zdobyła Oliwia Zalewska z Kędzierzyna-Koźla, która wykonała piosenkę Wieczni Odyseusze.
Jest wyspa wśród fal, tą wyspą nęci i zwodzi ich w dal. Jest wyspa bez burz, tam ona czeka, choć wątpi w nich już.
W najstarszej kategorii wiekowej osiemnaście plus wyróżnienia otrzymali Damian Dobrowolski z Nowej Dęby, Aleksandra Stawarz z Rzeszowa, Monika Ceglarska z Kędzierzyna-Koźla oraz Patrycja Malinowska z Płocka. Miejsce trzecie otrzymał Michał Steciak z Małogoszczy z piosenką Bez Ciebie świat.
Minął letniej nocy sen, urok rozwiał się jak dym.
Miejsce drugie otrzymała Hanna Woźniak z Głogowa, która wykonała piosenkę Muzyka Twoje imię ma.
Pod jej dotknięciem cały świat znów jest miłości wielkiej wart.
Natomiast miejsce pierwsze otrzymała Alicja Ciecierska z Marek, wyśpiewując piosenkę Ty jak niebo, ja jak obłok.
W dni deszczowe będziesz słońcem, co splątane to rozplączesz. Nie Potrafią zmylić nas labirynty śmiesznych kłamstw.
Grand Prix festiwalu jury przyznało Urszuli Laudańskiej z Poznania za wykonanie piosenki Tylko w Twoich dłoniach.
Na zimę, wiosnę, lato, jesień, tylko w twoich dłoniach jestem jak melodia, tylko w twoich rękach jestem jak piosenka, tylko w twoim kręgu umiem żyć bez lęku, tylko w twej miłości nie brak mi radosnych dni.
Kochani, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję wszystkim uczestnikom i laureatom i wyróżnionym. Dziękuję Wam za trud, za pracę, którą włożyliście w to, żeby te piosenki wyśpiewać. Bardzo Wam za to dziękuję z całego serca. I oczywiście już teraz zapraszam do udziału w kolejnym festiwalu piosenek Eleni. Myślę, że już w Bielawie zobaczymy się osobiście. Jeszcze raz bardzo, bardzo Wam z całego serca dziękuję. Do zobaczenia.